Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Nieprawdopodobne. Nie wiedziałem, że kiedykolwiek będę w stanie przekazać wam tego typu informacje, aż gradobicie się zerwało. Walą bryły gradu w moje okno. Nie wiem, czy słyszycie. Jeśli słyszycie, to przepraszam. No istny Armagedon, po prostu istny Armagedon. Wreszcie Francuzi się obudzili, wreszcie Macrona pogonili i najlepsze w tym wszystkim jest to, że zrobiła to Marine Le Pen. No niebywała, jeszcze jakiś czas temu bym w to nie uwierzył, że ten kraj jeszcze jest w stanie się obudzić. I mało tego, zobaczcie sobie dzisiejsze wyniki wyborów.
Et ses alliés, 34% des voix. Il se dégage la voie du pouvoir. En deuxième position, le nouveau Front populaire qui a réussi son pari, 28,1% des voix.
34% według wyników takich sondażowych oczywiście, ale to jest praktycznie tak jak będzie. 34% frakcja, partia Marine Le Pen. Kto by uwierzył, nie? Kto by uwierzył jeszcze jakiś czas temu? Partia Macrona 20, nieco ponad 20%. To jest naprawdę klęska. To jest klęska tego rzezimieszka. To jest klęska tego wszystkiego, co tam się działo. A najlepsze w tym wszystkim jest to, moi drodzy, to jest rekord wszechczasów. 60, ponad 65% Francuzów dzisiaj poszło zagłosować. Oni po prostu już mają dość. Oni już mają dość. Oni już żygają tym wszystkim, co tam się dzieje. Żygają, wymiotują. Mają podziurki w nosie. Przez tyle czasu, pamiętacie, robiłem dla was te relacje na żywo z tych protestów żółtych kamizelek, kiedy oni go tam wyklinali, oni go tam, no, najgorsze obelgi z najgorszych tam padały. Uwierzcie mi, że najgorsze. Tam po prostu leciały na K to leciały od samego początku do samego końca. I wreszcie, ja wiem, że to jest tylko tak jak u nas Sejm, ja wiem, ale prawdopodobnie przyszłe wybory prezydenckie, przyszłym prezydentem Francji będzie pan Bardella, czyli następca Marine Le Pen, Jordan Bardella. Nie wierzę po prostu, nie wierzę. Ale gorsze w tym wszystkim jest to, że kiedy Francuzi się budzą, kiedy Niemcy się budzą, kiedy cała Europa Zachodnia się budzi, Europa Zachodnia, z której do niedawna się śmialiśmy, kpiliśmy, w tym samym czasie w Polsce dzieje się totalnie na odwrót. Czyli naprawdę z nami jest coś nie tak, bo my nawet nie potrafimy teraz brać przykładu z tamtych. I to jest najgorsze, bo kiedy ja widzę taki wynik wyborów we Francji i kiedy widzę wynik wyborów w Polsce, to się za głowę łapie. To się za głowę łapie, bo oni też to kiedyś mieli. Zobaczcie, poszli po rozum do głowy, też kiedyś tak było.
Też kiedyś wygrywał Macron, tak jak Tuski wygrywały, też tak kiedyś było, ale przyszła kreska na matyska i koniec. Powiedzieli basta, wynocha, paszą won, paszą won, Rzezimieszku. Nabroiłeś, paszą won. Mało tego, no przecież Marine Le Pen była bardzo bliska zwycięstwa w wyborach prezydenckich, no przegrała, minimalnie przegrała, może jakieś fałszerstwa były, nie wiem, ale no to jest po prostu śmietanka, tak jak śmietanka do kawy, tak jak mleczko do kawy, to jest takie coś wykwintnego, to jest coś naprawdę ekskluzywnego, coś pięknego, coś, co dzieje się bardzo, bardzo, bardzo rzadko. Zjednoczenie Narodowe, Marine Le Pen wygrywa wybory. Po raz pierwszy coś takiego ma miejsce teraz we Francji. Od jakiegoś tam, od niepamiętnych lat, bo ja tam się nie interesowałem to, co było kiedyś. Naprawdę chapeau bas, jak to mówią. Czapki z głów, czapki z głów. Przed tym narodem, który już był tak na samym dnie, na samym dnie. Teraz Francuzi się w końcu obudzili. W końcu się obudzili. To jest też bardzo dobra wiadomość dla Polski. No tak, jakby nie było, bo Francja jest jednym z najbardziej wpływowych krajów w Europie, więc skoro tam pokażą przykład, to pójdą inne kraje. No Niemcy też już się budzą. Też. To jest tylko kwestia czasów, jak inne kraje pójdą śladem. Bo oni już mają podziurki w nosie tych dyrdymałów, tego szaleństwa, tego wariactwa, tych ograniczeń wszystkich. I oni się obudzili, zerwali się ze smyczy. I to jest piękne. I to jest piękne w tej polityce. Tylko szkoda, że robiąc filmy z polskiej sceny politycznej nie mogę takich fajnych wiadomości przekazywać. Ale zobaczcie, 65% według tych sondażów to jest rekord frekwencji. Jeszcze tak bardzo dobrze nie było nigdy. To znaczy naprawdę, że Francuzi się zerwali. Mało tego, bo no przecież już są wakacje, już jest lato. Zobaczcie, w takim okresie, kiedy są też te mistrzostwa Europy, kiedy ludzie sobie biwakują, piknikują, kiedy nikomu się nie chce, bo są upały, jest gorąco, nie chce się iść na wybory. Oni, zobaczcie, znaleźli w sobie tę wytrwałość. Marzy mi się, żeby w przyszłych wyborach w Polsce było podobnie. Marzy mi się. Po prostu to jest moje marzenie polityczne, żeby Polacy się kiedyś obudzili z tego letargu, żeby się obudzili, żeby zdjęli te klapki z tych oczu. Mina Macrona jest po prostu bezcenna, ale najlepsze jest to, że jak on dostał łomot, no od Marine Le Pen, od jej partii dostał łomot w 9 czerwca w wyborach do Eurokołchozu, to on szybko zwołał te wybory. On dzisiejsze wybory zwołał, a za tydzień jest druga tura. Wiecie, no we Francji jest tak porąbane trochę, że jest druga tura. I sam się wkopał. Ja wiem, że jeśli chodzi o politykę zagraniczną, czy też politykę obronną, militarną, wojskową, no to Macron cały czas będzie rządził. Natomiast jeśli chodzi o politykę wewnątrz Francji, to on tam tak naprawdę nie ma wiele do powiedzenia, bo tam właśnie rządzą ci, którzy dzisiaj zostali wybrani. Czyli wszystko to, co się będzie działo wewnątrz Francji, ta polityka socjalna, to wszystko, ci inżynierowie, to Macron tam nie może za dużo zrobić. I ja się bardzo boję, to jest też taki minusik, bo jak oni tam teraz wezmą wszystko w swoje ręce i zaczną tam sprzątać, to ja się boję, że Polska może trochę rykoszetem oberwać, bo tam mogą być jakieś przesiedlenia na przykład. Coś się może dziać. No ale to zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Jordan Bardella, ten szef teraz Zjednoczenia Narodowego, czyli następca Marine Le Pen, on ma dopiero 29 lat. 29 lat. Nawet 30 jeszcze nie ma. A słuchając go, to jest chyba jedyny polityk tam na zachodzie, nie chcę teraz mówić o polskich, to jest chyba jeden, jedyny, który tak sensownie mówi. Do niego nawet nie mają się o co przyczepić, bo żadnych kontrowersji takich większych tam nie ma. Więc naprawdę to jest murowany kandydat, jeśli będą wybory prezydenckie. Nie wiem od ilu tam lat są, w jakim wieku mogą startować, no ale jeśli się odbędą i on będzie się łapał, bo już będzie po 30, a jeśli będzie mógł startować, to myślę, że jest murowanym kandydatem do zwycięstwa, do przyszłego bycia prezydentem Francji. Tutaj nie tylko jest rząd, ale tutaj jest prezydent będzie, tu będzie cała władza, całkowita władza. Prawdopodobnie, oczywiście, chyba że zrobią jakiś przewrót, bo tam jest tak we Francji. Bo tam jest tak, że jak jest na przykład pierwsza tura, no to wszyscy tam dla siebie, ale później jest zmowa, w drugiej zawsze jest zmowa, zawsze przeciwko tym takim normalnym. Wszyscy się zmawiają, że oni będą razem przeciwko tym normalnym. No w Polsce też jest trochę podobnie, nie? Że też tak jest, że nie chodzi o to, żeby nawet wygrać, tylko chodzi o to, żeby kogoś pogonić. Czyli nawet z wrogiem, nawet z diabłem pójdą do ślubu, byle tylko komuś zaszkodzić. No to jest wielki sukces, bo nawet ojciec Marine Le Pen nie potrafił zrobić tego. Nawet ona sama nie potrafiła zrobić tego, będąc liderem, w sensie liderem jeszcze jest. To jest tak jak Kaczyński na przykład w PiSie albo Tusk w PO, ale nie będąc twarzą numer jeden. Ona sobie teraz zeszła na bok, no i kurczę, ten trzeci Bardella, okazało się, że za jego władzy w Zjednoczeniu Narodowym ta partia zdobywa władzę we Francji. I mało tego, Francuzi, którzy kiedyś głosowali na Macrona, oni już na niego nie głosują, tylko głosują na Zjednoczenie Narodowe, Front Narodowy tak zwany, dawny, o którym kiedyś nie chcieli słyszeć. Kiedyś oni też byli wyzywani od nazioli, fazioli i tak dalej. No i zobaczcie teraz. Tam jest jeszcze jakaś inna taka partyjka, Nowy Front Ludowy, 28%, czy tam 29%. Zależy jak leży według różnych tych wszystkich, no, sondaży, ale wiecie, to już nie ma większego znaczenia, bo znaczenie ma to, że kolejny kraj w Europie się obudził. I to kraj taki, który naprawdę był mentalnie już na samym dnie, bo oni już byli na samym dnie. Tam już zgliszcza były.
Tak jeszcze w 2018, jak robiłem te filmy z tych protestów, no 5 lat temu, to tam naprawdę było fatalnie, tam już był Armagedon, a dzisiaj cud się stał. Dobra, trzymajcie się bardzo cieplutko, pozdrawiam was bardzo serdecznie, oby w Polsce też tak było. Trzymam kciuki, Polacy, trzymam kciuki, żebyście w przyszłych wyborach poszli zagłosować. Zobaczcie, 65%. Gdyby tak kiedyś zrobili jakieś referendum na temat wyjścia przykładowo z Francji z Eurokołchozu, to śmiem twierdzić, że bardzo duże szanse byłyby na powodzenie. Bardzo duże szanse, a to zobaczymy. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć, pa pa.